Cześć moje czyściochy! Zróbmy sobie dzisiaj sobotnie clean with me mojej szuflady z kosmetykami. Bardzo lubię się malować, jest to moje hobby i odskocznia. Dlatego też często na live'ach jestem pomalowana, jakbym wróciła z salonu piękności. Przepraszam. Moi pomocnicy oczywiście są już obecni na swoich stanowiskach. Ja będę sprzątała cifem. Jak widzicie, z Ikei mam te pojemniki. No i każdy dobrze wie, że bardzo ciężko się to domywa. O, to są moje ukochane kredki z Golden Rose i te pomadki. Muszę dokupić, bo już są takie malutkie. Dobra, teraz tylko trzeba wszystko przebrać i umyć. Wydaje się, że tego jest tak dużo, ale zobaczycie, jak wszystko poukładam. Ponieważ ja nie lubię mieć za dużo, więc pozbyłam się części niepotrzebnych kosmetyków. Dam Wam dobrą radę, lepiej powyrzucać, co jest niepotrzebne, albo oddać komuś, żeby sobie nie marnować miejsca na inne rzeczy. Jak jest ich za dużo i robi się bałagan, to znaczy, że czas już czegoś się pozbyć. Wycierałam tutaj też wszystko tą Zoflorą z angielskiej chemii. Jejku, jak to pachnie, coś pięknego. Ja lubię mieć wszystko pochowane, nie lubię, jak mi się coś kurzy. No i jeszcze Wam pokażę w następnych filmikach na tygodniu, jak myję swoje pędzle. Dajcie znać, czy tylko chcecie. I proszę, zobaczcie, jak pięknie, od razu lepiej. Jak coś świeczki zgasiłam, bo koty.